Witam Was wszystkich na moim kanale LiveBalance. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować, w jaki sposób przygotowuję kluski śląskie. Do tego będziemy potrzebować ziemniaki, mąkę ziemniaczaną i jajko. Ziemniaki gotujemy w osolonej wodzie do miękkości. Następnie przez praskę do ziemniaków przeciskamy gorące ziemniaki, najlepiej do większej miski. Potem je musimy wymieszać tak, aby je odparować i czekamy, jak one wystygną. Wystygnięte już ziemniaki wygładzamy i będziemy dzielić na cztery części. Teraz jedną z czterech części wyciągamy i w to miejsce będziemy dawać mąkę ziemniaczaną. A na samym końcu dodajemy jajko. Teraz wszystko musimy dokładnie wymieszać, wyrobić, aż będzie jednolita masa. Same kluski ziemniaczane można zrobić dzień wcześniej albo zamrozić. Uważam, że dużo bardziej smaczniejsze są wykonane wcześniej, czyli jakby na świeżo, na świeżo jakby gotowane, niż mrożone. Podsypujemy na tacce i będziemy formować teraz kluski.
Formujemy, dos-, formujemy taką kulkę, którą następnie lekko spłaszczamy i tworzymy dziurkę. Ja użyłam około dwa i pół kilograma ziemniaków i z, z takiego ciast, z takiego ciasta wyszło mi około osiemdziesiąt sztuk klusków. W międzyczasie mm, gotujemy wodę i ją solimy. I do gotującej się wody wrzucamy kluski. E, niemniej jednak trzeba zwrócić uwagę, aby woda nie bulgotała, bo może nam poszczępić kluski. Czekamy, jak kluski wypłyną na powierzchnię i wtedy będziemy odliczać około dwie minuty. Jeżeli miną nam dwie minuty, wyciągamy kluski, serwujemy najlepiej z sosem, z gulaszem. W niedługim czasie na pewno zamieszczę filmik, w jaki sposób przygotowuję gulasz wołowy. Bardzo prosty i szybki przepis. A jeżeli Wam filmik się spodobał, będę wdzięczna za subskrypcję, łapkę w górę. Także wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Pa, pa!